Cześć kochani, tu wasza ulubiona tikoterka Gosia. Serdecznie was pozdrawiam, witam, witam w moim filmie. Teraz y, przeczytam wam kilka wierszy mojego autorstwa. Sama napisałam te wiersze. Lubię pisać wiersze, słuchajcie. Już wam czytam. Kiedy słoneczko rano wstało, wszystko rozgrzało. Piasek na słonecznej plaży, ogrzało zimne morze, każdy teraz kąpać się może. Rozgrzało łąki, lasy, a nawet szałasy. Ciepło, cieplutko, upalnie, teraz się opalę. Opalę się ładnie, moja skóra opalona, słońcem cieszcie się, pięknym słońcem. Teraz następny, kochani, wiersz. Jest już wiosenka, nasza kwitnąca panienka, włosy ma zielone, włosy ma zielone, kwiatami uplecione, oczy promiejące, promieniące gorącym słońcem, kwiaty koło niej się kłaniają, ptaszki śpiewają, ludzie nad nią, na nią czekają, a wiosna idzie po łące, rosną kwiaty pachnące, kolorowe kwieciste łąki, wiosna roz, rozwija kwiatom pąki, drzewa pokrywa zielenią, łąki i lasy się mienią, a truskawki czerwono, czerwonością się mienią, truskaweczki słodziutkie jedzą dzieci malutkie, a ja to wiem, też je zjem, zrobię z nich dżem. Następny wiersz. Lale malowane, malowane lale, na targu sprzedawane stale. Lale, piękne lale, lale kupujcie lale, buzie malowane, włosy jasne lub czarne, bardzo ładne oczka, ręcznie malowane, lale malowane, duże i małe. I ostatni wiersz o kotkach. Kotki, koteczki dla Bączka i Iwoneczki. Koty rude, szare, białe, wszystkie są wspaniałe. Wyróżnia się z nich Różunia, najpiękniejsza kociunia. A nasza duża kociusia to jest Jagusia. Jest gruba i szara, ale doskonała. Kotki, koteczki, chodźcie do Iwoneczki. Jak wam się podobają moje wiersze? Piszcie w komentarzach, dziękuję. To były wiersze mojego autorstwa. No. A ten to już znacie. Mój Mariusz ukochany, zawsze przeze mnie kochany. Był ze mną szczery, chodziliśmy na spacery. Kochał moją sunię Sarunię. Zawsze dla mojej suczki przynosił wędlin skraweczki. Mariusz kochany kochał mnie szczerze, ja w miłość prawdziwą wierzę, gdy serce drugie rozumie. Jak wam się podobały moje wiersze? Dzięki, Gosia Dziedzic, serdecznie pozdrawiam.